Cześć, tu Gorigon, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Foragera. No więc słuchajcie, e, chyba musimy teraz przejść na tę wyspę i się dowiedzieć, czego chce od nas ten ziomeczek. Niestety jest tu kilka demonów. Aha, mam landfill, tak? To mogę go zużyć w super potrzebny sposób i zrobić tak. Najpierw chciałem te demony, jednak mimo wszystko... Yy, halo, nie uciekaj. Czemu nie chcesz dać się zabić, typku? What is your problem, dude? Ty no jesteś najlepszy. Bardzo lubię, jak się tak zawieszają ludzie. Bam! Ciebie niestety zasięgowo nie, nie walniemy. E, więc musimy się do ciebie dostać w ten sposób. Przy okazji sobie skałkę wykopiemy. Zobaczymy, ile z takiej skałki w ogóle wypada. Nie wiadomo. E, pięć, to nie tak dużo. No, możemy cię w ten sposób zabić. Nice. Tutaj dokopmy już ten kamień. Ej, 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 ej. No. To przynajmniej mamy dużo kłów. E, Okej, siema dziadku. I see you have found my tower. Widzę, że znalazłeś mą wieżę. You know I'm going to, to, to make... Uh, I, you know I'm going to make you go fetch some items, right? Wiesz, że zmuszę cię, żebyś poszedł i przyniósł mi jakieś itemy, przedmioty, prawda? Du, du, dum. Nie opieraj się temu. Mam specjalną nagrodę dla ciebie. I'm talking about my super special magic scepter. Mówię o moim super magicznym scepter, to jest taki mieczyk. Tak mi się wydaje. Albo laska. Let's get started with a few uh, cinder blooms I need for my potion. Zacznijmy od kilku cinder bloomów, których potrzebuję do mojej mikstury. E, dobra, cinder bloomów mamy całkiem sporo. O, hej, hej. E, ile ty chcesz? dwadzieścia, tak? No dobra, to chwilę potrwa mimo wszystko, żeby je zebrać, yy, bo nie mamy tak dużo tych, tych ognistych lądów. Ej, ej. W bardzo złym miejscu stanąłeś, bo cię nie mogę uderzać. E, Cinder Bloomy. Widzę, że to zasuwa. Bardzo dobrze. Dobra, to musimy w takim razie poczekać, aż te, czy chyba, że możemy je sfarmować. Czy możemy sfarmić Cinder Bloomy? Czy możemy zrobić nasiona Cinder Bloomów? Dum, du, du, dum. Nie. W ogóle gdzie możemy papier zrobić? To jest dobre pytanie. Du, du, dum, du, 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 dum. Dobra, ty się robisz cały czas. Bam. Wow. <laughs> To jest trochę przesada.
Eh, udało się. Ej, nie uciekaj. Dobra, słuchajcie, chodźmy się przespać, żeby noc minęła. A, w ogóle nie mamy łóżka, bo rozwaliłem łóżko. Hmm. Tu, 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 tu. Czy mamy masonry, czy nie? Nie, nie mamy cały czas. Damn it! Kiedyś je zbudujemy. Coś odkryjemy. Strasznie ten exp powoli idzie. Mam nadzieję, że tutaj będziemy mieli double item, to sobie zbudujemy drugi ten mining rod i trochę to nam przyspieszy sprawę, mam nadzieję. No w ogóle tym kilofem to całkiem szybko się wydobywa rzeczy. Dobra. Co jest potrzebne na kolejny poziom? Electronics Attack to już sprawdzałem wielokrotnie. Skull Sword. Nie do końca jestem pewien, skąd się te czaszki zdobywa. Sunken Ankh. Nie wiem, czy to jest nam aż tak potrzebne. <gasps> Mieliśmy double item albo, albo... Tak, mieliśmy double item, wyśmienicie. To znaczy, że możemy zbudować spokojnie drugi mining rod, żeby tutaj mu pomógł. Yy, Industry mining rod. Super. Flower press. Mam, mamy offshore platform. Yy, tak, spróbujmy to zbudować gdzieś. Nie wiem gdzie, co prawda. Ale gdzieś to na pewno zbudujemy. W ogóle moglibyśmy kupić kolejną wyspę pewnie. Bum. A, to jest wyspa ta śmierciowa, nie jest czerwona. Szkoda. Okej, jeszcze tylko sześciu brakuje. I tu jest tak. Wisdom to bym chciał zbudować, tylko papieru nie mam. Czy papier to jest... To musi być jakiś item. Inscription. Unlocks inscription tables. Mhm. Fishing, hunting. E. No nic, no przydałoby się jakoś... Przydałoby się jakoś zwiększyć yy, expa, którego dostajemy, bo strasznie wolno to idzie, szczerze mówiąc. Dobra, pokopmy to trochę nam przyspieszy, mam nadzieję. Chciałbym już te robociki odblokować, to by nam pewnie najbardziej przyspieszyło, te droidy. Tak zakładam, no. Też nie wiem do końca, no ale takie mam wrażenie.
No, trzydziesty pierwszy poziom. Proszę bardzo. Gear, skills. Idziemy w Engineering. Unlocks E M P grenades. Industrial structures work twenty-five percent faster. Unlock droids. Wyśmienicie. Bam. Engineering. Rah, co się robi cały czas? To te demony pewnie. Engineering. Gdzie się robi droidy? Pewnie tutaj. Droid. Co jest potrzebne? To i fiberglass. Fiberglass robi się glass i plastik. Plastik robi się z Royal Clothing i Bottled Oil. Czyli musimy... A, tutaj możemy sobie zbudować taki, tą platformę wiertniczą, albo tutaj. Tu jest też dobre miejsce. Tutaj możemy dalej budować bazę. Czyli Build, Industry, e, Offshore Mining Platform, B E M. E, ty sobie tutaj produkuj oil dla nas, a my teraz spróbujemy zrobić Royal Clothing. Hmm, tutaj usunąłem niestety. E, byłem na tyle sprytny, że hmm, Electronics, tak. Usunąłem tutaj te stoły, dlatego że miałem zamiar to przebudować. Oczywiście brakuje nam troszeczkę tych kamiennych płytek, więc niestety no, to wygląda jak wygląda. Czy mamy kolejne rzeczy? Nie. A, możemy kupić. Plastik to... A na to już nie mamy miejsca. Eee, build... Aha, tylko się przesunią pewnie... A, bo tutaj to postawimy. Build, Industry, Sewing Machine. To chyba tutaj będzie. Bem, jest jeszcze jedna rzecz yy, i to było chyba Farming Carpentry Table. Nie, tego nie chcemy. Drewnianych rzeczy mnie nie interesują. Emerald. Brakuje nam emeraldów. To niestety farming, moi drodzy. A czy łóżko to jest item, który się stawia, czy który się... Yy, czy oddaliłem? Nie. Wszystko jest okej. Który się stawia, czy który się tutaj buduje? Hmm. Chyba się buduje w Carpentry Table. Tak, bo tutaj raczej nie będzie, nie. No trudno, to bez łóżka, musimy sobie dać radę. Czy mogę wybudować więcej bomb? Tu, tutaj będzie. Liquid Lac. A, spokojnie mogę, bardzo, bardzo dużo stali. E, dwadzieścia sobie skraftujmy. Co byśmy tutaj chcieli zrobić więcej? Stal, nie. Landfill. No... Mm, wheat. Właśnie, wheat mieliśmy sadzić. Wheat, wheat, wheat. Max, pyk. Czy mamy tutaj wheat? Ile mamy nasion wheatu? Zboża w sensie. dwanaście, to mało. No ale dobra, yy, bo cały wydałem, rozumiem, na przerabianie na golda, więc tutaj spróbujmy przywrócić, przywrócić nasz zapas. Dobra, tyle wystarczy. Fajnie, gdyby można to jakoś zautomatyzować. Na pewno można, ale oczywiście nie mam o tym zielonego pojęcia.
Tim, ti, ti, ru, ti, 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 rum. Okej. Tu wszystko zrobione, tutaj sobie biegają te... Nie, cały czas to samo. Nie. Cały czas na, na, nam tych emeraldów brakuje. Chodźmy, chodźmy pokopać. Bam, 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 bam. Co rozwalasz znowuż? Powiedz mi. Kto i co rozwala? I dlaczego? Po co? Jaki jest w tym sens? Zakładam, że cały czas nie mamy emeraldów. Dobra. Wheat i wheat przerabiamy oczywiście na nasiona. Infinite, proszę bardzo. Kraftujcie. Cześć dziadku, ty chcesz złote jajo. Ja cały czas nie wiem, te złote jajo chyba w tym ognistym biomie jest. Ale niestety cały czas nie wiem, jak je zdobyć. Jak je pozyskać? To jest pytanie, które mnie nurtuje. Tu pewnie się opłaca landfill postawić. Żeby zwiększyć zasięg yy, tego. W sensie zwiększyć wydajność czy coś. A ty chcesz za to zwykłe jajo. Ja zakładam, że te rzeczy się po prostu zyskuje z, mm, z kopania łopatką. Oczywiście może nie być prawda, no ale wydaje mi się, że, że tak jest. Dobra. Wyśmienicie. Zbieramy, zbieramy. Forager, no niestety. Czasem tak to jest w tym foragerze. Tu, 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 że trzeba grindować. A ty tam to rozwalasz. Oj, zaraz cię tak walnę, typie. Masz. Dobra. Te skałki rozwalmy. Tylko tutaj postawimy bomby. Bam! Bam! Oczywiście jak na złość żadnych emeraldów. Mm, szesnaście.
Tu, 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 tu. Sprawdźmy, czy możemy kupić kolejną wyspę, w tym sensie, że pójdziemy po prostu po więcej hajsu. A ja pójdę tutaj do tego ulepszenia. Dlatego, że dużo craftujemy cały czas, więc będziemy szybciej nabijali expa w ten sposób. Aha, tutaj nam się to zrobiło. I ja bym chciał w takim razie wyrzucić do Volta te rzeczy. One mi są, wiecie, na co potrzebne. No właśnie na nic. I chciałbym w zamian wziąć wheat seeds. I tego wheata jeszcze tutaj nasadzić. Mm, mm, mm. Du, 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 du. Dobra. Bam. Posadzone. No trochę żeśmy już tutaj hajsu, że tak powiem, zaoszczędzili, zapominając o tym. Bam, bam, bam. Nice. Wysadźmy to. O Jezu, przepraszam. Potrąciłem mikrofon hardkorowo. Dobra. Pięć koła mamy. E, możemy za to kupić albo spróbować kupić jakieś jeszcze mroźne biomki. Buy land. Mroźne biomki nie są takie drogie. Tu mamy pewnie dalej te mroczne biomki. E, tu pewnie jest ostatni pustynny. To może kupmy ostatni pustynny. Wow, jakaś wieża. Nice. No i możemy yy, stać nas jeszcze na to, na pewno. Bam! Uuu. Na coś jeszcze nas stać? Chyba nie. To wszystko, na co mnie stać. Tu, tu, tu. E, chodźmy te anki zobaczyć, o co chodzi. Ej. Chyba że już mogę Royal Clothing yy, wybudować. Wtedy byłoby super. No, teraz już muszę mieć jakiś emerald. To jest niemożliwe, żebym go nie miał. Lol. <laughs> czternaście, dwadzieścia dziewięć. What the fuck? A pewnie te wszystkie zużywają na bieżąco. Wyłączę was na chwilę. Tim, I should eat. I know. O, hej! Cześć, Tom Bombadil. Dobra. Sprawdźmy, cośmy od Toma Bombadila kupili. To yy, do Volta. Co to robi? The most precious gemstone in the entire world. Do Volta. Do Volta. Do Volta. E, teraz wydaje mi się, że mamy na wystarczająco dużo czaszek, żeby y, ten Skull Sword zrobić. Mm, dobra. Coś tutaj chciałem zrobić. A do tej wieży w ogóle można wejść chyba. Uuu. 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 Cóż to takiego? Summons rocks and ore all around you. Demon Scroll. This powerful scroll spawns fireballs around you. I Builder Scroll. Boost the efficiency of nearby structures. Uuu. Fajne scrolle żeśmy dostali. Czy jest tu więcej tych roślinek? Jest. O! Klasyczny telefon. Wow, mamy mieczyk. Nice. Tutaj się te rzeczy automatycznie kopią. Wyśmienicie. A, no, to jest już prawie rozwalone. Trzeba o to zadbać. Myślałem, że to się tego nie da rozwalić. Mm, dobra, mamy dla ciebie te itemki. Masz, dziadu. Cinder Blooms. This is great. I need a few more things before I can give you my super special magic scepter. What do you want? I know that super special magic scepter. How about you bring me some stars from my magic scroll? Wow. Nie mam pojęcia, gdzie coś takiego nawet mógłbym zdobyć. Coś tutaj wypadło. Aha, tu też mamy w takim razie to miejsce. Co to jest? Cóż to takiego? Liquid Luck. A, już. Fuck, przestań rozwalać to, typie. Typerku. Przestań to rozwalać. Ogólnie to pewnie opłaca się. Ogólnie to pewnie opłaca się te miksturki wypijać. Dobra, chodźmy na górę.
Yy... No nie no, to jest jakiś żart. <laughs> Cały czas nie mamy tego emeraldu. To jest przedziwne, że czasem drop rate tych rzeczy jest taki, taki jakiś po prostu przedziwny. Że w ogóle nie znajdujesz jednej rzeczy, znaczy jednego gemu, a pozostałe po prostu znajdujesz w jakiejś niesamowitej ilości. My inventory is full. No to chyba trzeba zbudować kolejny ten, mm, kolejny vault. Vault, proszę bardzo. Bam. Nie chcę więcej vaultów budować tutaj. Tu, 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 tu. Dopóki nie wybudujemy tej ziemi, znaczy tych, tych yy, podłoża tego kamiennego, bo znowu trzeba będzie usuwać je i... No jest w końcu jakiś emerald, Jesus. Teraz pewnie będziemy znajdowali non-stop emeraldy. Znając tę grę. Okej, zróbmy ten... Aha, dalej nie mogę. Do czego został zużyty emerald? O, oh, fuck. Dawaj mi to. Eee, to chciałem zrobić. Royal Clothing Craft. Czy moglibyśmy miecz skraftować? Kolejny. Crystal Sword. Royal Steel. No niestety potrzebny jest Royal Steel, którego nie mamy. To dopiero będziemy mieli. Czy to się odnowiło? Mm, Meat Skewers, Fossil. Nic ciekawego nie ma. Nic. O, kolejny emerald. Nice. Tu, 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 tu. A tak sobie scrolla użyli. Fuck. O, kolejny poziom. Nice. Dobra. Moim zdaniem możemy już... O, kolejny emerald. Moim zdaniem możemy spróbować zbudować droida. Double item. Cały czas się robi? Ojejku, strasznie długo. Eee, droid. Brakuje nam tylko fiberglassu. Mmm, plastik. To po co ja zbierałem ten... Po co ja to zbierałem? Czy ktoś mi <laughs> może odpowiedzieć na to pytanie? Plastik. Ha, bo do plastiku to jest potrzebne. Bottled oil.
Max. Lol. <laughs> Klasyk, klasyczny nieogar to był w moim wykonaniu. Golden Gloves. Gold ingot jest potrzebny. Dobrze, to znaczy, że musimy przestać robić stal na chwilę. I wheat, tak? Wheat jest potrzebny. To znaczy, że musimy to przestać robić na chwilę. I zasiać wheat. Gdzie się nie przedostanę tędy. Mhm. Dobra, sadzimy wheata. Nice. Nice. Udało się. Mamy posadzonego wheata. Yy... Teraz jedyna rzecz, której mi brakuje. O! Items restocked. Glass floor wheat. O, totalnie i droid. Nie stać mi na droida, fuck. Może coś mogę sprzedać. Tak czy inaczej mogę na pewno skraftować droida. Już. Zaraz, tylko będę musiał plastik zrobić. Craft, to się gdzieś sto lat robiło. E, czy ja mogę na tyle rzeczy sprzedać, żeby mieć dziesięć tysięcy? Na pewno mogę zebrać cały ten hajs z tych miejsc. I to dało nam całe trzy K. Tu mogę próbować sprzedawać rzeczy. Ups, w ogóle nie chciałem tego zrobić. To było bardzo nieopłacalne. E, czego mam dużo? Coal. Nie, tego nie chcę sprzedać. W ogóle po co ja to w plecaku? Po co ja coal w plecaku noszę? To jest jakiś absurd. E, to też nie chcę nosić w plecaku. To mogę sprzedać. Hmm, co jeszcze mogę sprzedać? No nic tutaj takiego dużo wartości nie ma, co ja mam bardzo dużo. E, mogę sprzedać ryby. O, albo mięso i ryby. To jest to, co ja mogę tutaj... E, tu mamy łóżko, ja bym chciał je zbudować. Slime możemy połowę sprzedać. Anchor możemy sprzedać. Slime i jeszcze mięso w takim razie. Dawaj mi. E, egg. Nie. Mięso. Cooked meat. Mniam, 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 mniam. Teraz tak, sprzedaję ankory. Sprzedaję... A właśnie nie chcę całości. O, fuck, no trudno. Kupmy sobie droida. Nice, mamy droida. Hello! Czy to jest mój droid?
I co ty robisz? Nie do końca rozumiem, co się dzieje. <laughs> Gdzie jest ten droid? Nie, na pewno nie jest tutaj. On lata i coś robi. Nie, nie wiem do końca co. A, zbierasz itemy, typie, które upadną. Trochę bez sensu. Ja bym chciał cię wyposażyć w ten... W pickaxe, znaczy w mining laser. Unlocks power plants. Droids deal double damage. Mining rods deal double damage. Yy... No dobra, zobaczymy, o co chodzi. Lata sobie ten droid na razie. Czy ja mogę jakoś, jakieś mam menu tutaj, coś, jak mogę się do niego dostać, czy coś? Nie. Nie mogę. A, znowu oddaliłem. Sorry. Słuchajcie, tak czy inaczej, yy, musimy niestety na dzisiaj kończyć. Także, czy ty to rozwalasz, czy nie? Tak, rozwalasz. Nice. Nice, to mi się podoba. Yy, fiberglass. Czy każdy po prostu kolejny kosztuje więcej? To by było ciekawe. Dobra, słuchajcie, kończmy tutaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby polubić wideo, zasubskrybować kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Gorigon.